Maryja zaprasza do kolejnych wspólnot róż rodzinnych. I owocem tej modlitwy, moi drodzy, jest Jericho Różańcowe, w którym łączy się obecnie już tysiąc czterysta sześćdziesiąt osób. Ta armia modlących się ludzi omadla intencje naszej diecezji, kapłanów, nasz rząd, pana prezydenta. Modlimy się o pokój na całym świecie, a także w innych intencjach naszej diecezji.
Jeśli Bóg, jeśli Jezus Chrystus, Syn Boży, chciał przyjść na ziemię przez Najświętszą Maryję Pannę, to On również pragnie przez nią prowadzić nas do domu Ojca. Matka Boża, jej rola w Kościele, jej rola w naszym życiu i Boże Miłosierdzie jest od początku, jako dwa takie wielkie filary. I cała historia zbawienia o tym mówi. Pan Bóg szuka nieustannie człowieka i posyła Maryję. Maryja, kiedy przychodzi, przychodzi jako Matka Miłosierna. Święty Ludwik mówi, że skoro w Maryi, dzięki Duchowi Świętemu, począł się Jezus Chrystus, który jest głową Kościoła, tak w niej i przez nią ma być kształtowany każdy członek tego ciała mistycznego, to znaczy każdy z nas. I kiedy my jej powierzamy siebie, to właśnie pozwalamy, by ona nas kształtowała na wzór Jezusa Chrystusa.
Ile jest takich tajemnic, które są możliwe również do przywołania jako owoce naszej modlitwy różańcowej. Kiedy ktoś powie, stworzyła się róża, mamy dwadzieścia osób, jest zelator i idziemy do przodu. Ale co to oznacza to iść i tym bardziej do przodu? To bez wątpienia jest tym niesamowitym zawierzeniem, odkrywanym, uświadamianym i rozwijanym przez w życiu każdego z nas, każdego kolejnego dnia i w kolejnych doświadczeniach naszego życia, że my stajemy się nową rodziną, my stajemy się rzeczywiście wszczepieni nawzajem w siebie.
Łaski, jakie otrzymałam dzięki modlitwie różańcowej, to przede wszystkim łaska zdrowia, bo no, jestem po chorobie nowotworowej i Matka Boża tak poprowadziła moje drogi, że najpierw dała mi różaniec, a potem właśnie trudność do przejścia, jakim była no, dowiedzenie się o samej chorobie nowotworowej, a potem wyjście z tej choroby w też w sposób taki spokojny, łagodny.
Modlitwa różańcowa jest dla nas czymś bardzo wyjątkowym. Wrośliśmy w nią bardzo. Maryja jest naszą matką, ona nas prowadzi. Różaniec daje nam ogromną siłę, uczy pokory, uczy cierpliwości. Jest to piękna modlitwa, którą trzeba poznać i pokochać.